Sami będziemy kowalami swojego losu.
Siemano moi drodzy, to Paradoks. Zapraszam na kolejny poradnik z Kruków Odyna. Znajdujemy się w Vanaheimie. Yy, miejscówka zapadliska. Już wam pokazuję. Jest to arena, na której walczymy ze smokiem. Yy, no i tutaj mamy do upolowania kruka, który sobie tam właśnie na tych skałach stoi. No, czterdziesty piąty. Jeszcze trzy kruki nam zostały. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten poradnik. Mam nadzieję, że mm, seria się podoba tych poradników, że korzystacie. No i co? Do zobaczenia w następnym. Eee, grał dla Was Paradoks. Trzymajcie się, hej!